W dzisiejszym odcinku. O kur... Okej, widzowie, lekkie problemy. Dobra, widzowie, mam całego diaksowego seta i mam tarczę, mam dosłownie wszystko. Nie chciałbym zginąć. Ehem, zacy- zacytować moje słowa, nie chciałbym zginąć. Ojoj, oj, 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 nie, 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 nie. Pół serca. Cześć, siemanko widzowie, witam was na drugim odcinku z Minecraft Hard Mod na moim kanale. Zapraszam do zasubskrybowania mojego kanału i zostawienia łapki w górę. Na początku będziemy sobie chyba ścinać drzewa, tak mi się wydaje. Dobra widzowie, ogólnie zlutowałem sobie cały ten obszar, nie wiem co to jest, ale zobaczcie jakie mam itemki. No trochę ich się nazbierało, no nie? Bo ja trzeba ja potem jakoś, nie wiem, żeby fajnie wyglądały, jakby... O, zabrakło mi słowa, sorry. Ale dobra. Ym... Zabiłem te wszystkie moby, co tu były. Też myślę nad zmianą mojego miejsca. Macie, mamy siedemnaście diamentów tak w ogóle. Do zmiany miejsca. Dobra widzowie, ogólnie popłynąłem sobie łódką. Tak po prostu na przygodę. I zobaczcie, jaką strukturę mam. Yy, ja tam chyba widzę pillagerów. Yy, trochę słabo. Ale dobra, wbijamy się. Zrobię wam timelapsa. Okej, widzowie, lekkie problemy. Uciekam, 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 uciekam. Dobra, wbijam się tam dalej. Dobra, mamy jakąś skrzyneczkę. Yy, Viking Leggings. Jakaś perła. No, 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 mogło być lepiej. Dobra, no ale kaktusy mamy. Można farmę zrobić. Dobra, jeszcze widziałem, że na górze, na fladze coś była, jakaś skrzynka. W sensie nie widziałem, ale tak obstawiam. Yy, co tu będzie? O, reszta do Vikinga Armora, tylko nie mam jeszcze klaty. No, nie dało najlepiej, nie dało najlepiej. No niestety. O mój Boże! Jezu, widzę, ja prawie zginąłem. Chciałem po prostu zjeść wodorosta. Jaka lipa. No dobra, postrzelajmy sobie trochę.
Dobra, jak już se trochę postrzelałem, to trzeba expa zebrać. No i co? Chyba będziemy kolejne strukturki szukać. Nie wiem, tak mi się wydaje, albo do bazy po prostu wrócę, zobaczymy. Dobra widzowie, zgadnijcie, co się stało. Wywaliłem się od jakiegoś, nie wiem co to było w ogóle, jakiegoś moba dziwnego. No ale dobra, gramy dalej. No dobra, zbieram sobie teraz węgiel. Dobra, robię sobie szybkiego seta jakiegoś i polecimy se gdzieś. O, widzowie, znalazłem jakąś jaskinię. Dobra, no nie wiem. Chyba się tam wpierdzielę tak od razu. Cyk, cyk. Aha, bo mi kilo wpadł. Oj, to słabo. No dobra, widzowie, lekkie problemy miałem, ale nic się nie dzieje. Dobra, widzowie, jestem w jakiejś strukturze, która ma milion bloków. Normalnie są bloki złota, są bloki emeraldów tu, są bloki diamentów, więc będę miał potem już cały diaksowy set. Dobra, widzę, mam całego diaksowego seta i mam tarczę, mam dosłownie wszystko, nie chciałem zginąć. No i jest bomba, bomba. Zobaczcie, jakie ity mam dobre. Jest super. Ahem, zacytować moje słowa, nie chciałbym zginąć. No, tymczasem ja. Dwie sekundy potem, nie? Jakiś, nie wiem, znowu ten mob ten sam mnie dojechał i znowu tego nie nagrałem. Jezus. Dobra widzowie, trochę sobie pograłem sam i jak możecie zobaczyć, szukam jednego itemka, jakby nie jednego, tylko szukam całego wyposażenia dobrego, które jest Thor. Zobaczcie, jakie to musi być takie mocne. Sami zobaczcie, ranga S plus. Co to znaczy? To jest ultra mocne. Uwaga, uwaga, ta siekiera ma chyba tam dwadzieścia damage'a i zobaczcie, jak ona szybko rozwala. Ale uwaga, nie zauważyłem czegoś, jak grałem.
Że mogę zrobić o wiele, o wiele łatwiej mogę zdobywać drewno. I sami zobaczcie, yy, zaraz zobaczycie, co ta siekiera potrafi. W sensie, co wypada z tego drewna, jakie też rąbiemy czasami. O, sami zobaczcie, co mi teraz wypadło. Wypadła mi, uwaga, enchantowana książka. Czy wy to rozumiecie? Z drewna, z drewna mi wypadła enchantowana książka. Jezu, to jest po prostu niemożliwe. Oj, patrzcie, druga. Nie wiem. Wow. Ciernie trzy. To co na pewno na zbrojkę potem dam. Dobra, tak z dwadzieścia minut już po przerwie. Posegregowałem sobie rzeczy w skrzyniach. Zaraz wam pokażę, jakie posegregowałem. To tak, tu mamy drewno. No i kłody różne, no wiadomo. Tu mamy rzeczy. Tu są jakieś itemki z mobów. No tu są craftingi, skrzynie, no wiadomo, coś co jest z drewna. Tu mamy potki. No, Oden. Tu mamy książki. Tu cobble. Też cobble. To już pokazywałem wam. Tu mamy, no, chest plate po prostu. No i tyle. Nie ma co więcej gadać. Uwaga, tutaj mamy mieczyki, siekierki, tu mamy łuki, strzały i tyle. Za szybko to robię, dobra. Tu nic nie mamy, pusto wszędzie, oprócz tych itemów, które są rzadkie. Tu mamy jedzenie. Mm. Tu nic nie ma. Tam były itemy na redstone. A zobaczcie, ile mam diamentów, nie? Wow. Tutaj też mamy jakieś tam rzeczy. No i to tyle na razie. Jeszcze nasiona są. Dobra widzowie, poszedłem sobie poszukać nowego miejsca na bazę. Ale znalazłem jakąś strukturkę, kościół, coś takiego. Ło, dwie strukturki, ale zarobiliście. Wypiłem sobie potkę złego omena i szukam wioski w tym momencie, ale znalazłem coś innego. Nie wiem, co to jest. Wygląda mi na kościół, nie wiem czemu. A może to jest kościół? Nie wiem. Nie, tu jest jakiś tron, są jakieś dzwony. Ło, ile golda. Dobra, zbieram wszystko. O, tam zaraz zejdę. A widzowie, to się nawet nie opłacało. Tam był tylko spawner i do drugiej struktury.
Dobra widzowie, ogólnie napotkał mnie najazd i zobaczcie, co się stało. Jezus, nie wiem, jak to przeżyłem, ale jakimś cudem się udało. Byłem trochę w szoku, że ich nigdzie nie było, więc stwierdziłem, że zrobię dziurę, gdzie będę się po prostu kopał, bo mogą być w jakiejś jaskini, bo mogą być w jakiejś jaskini uwięzieni. Jak myślicie? Zgadłem? No i jak możecie zauważyć, oczywiście, że zgadłem, są uwięzieni w jaskini. Więc postanowiłem ich po prostu zabić i zobaczyć, czy będzie następna fala. Ale była następna fala i to mnie wcale nie pocieszało. W sensie czekałem na totemy nieśmiertelności i jak zobaczycie, nawet sporą sumkę ich mam. O kurwa. Not good. Tak, dokładnie widzowie, tak się przestraszyłem, że wyrzuciłem kuszę. Wiedziałem za bardzo, co mam zrobić, więc wam po prostu przyspieszę, co zrobiłem.
Dokładnie tak, zrobiłem z nich debili i zagrałem na czas. Kiedyś myślałem, że to będzie koniec najazdu, grubo się myliłem. Już do nich przybiegłem i myślałem, co zrobić, to musiałem obmyśleć jakiś szybki plan działania. Na szczęście nawet git pomysł mi przyszedł do głowy. Kurde, nie wiem, widzowie, co tu zrobić, bo strasznie dużo ich jest, a to nawet nie jest jeszcze połowa najazdu. Bomba klat! Ojoj, ojoj, oj, ojoj, oj, nie, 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 nie. Pół serca. O mój Boże. Prawie bym skończył tą grę już. Przysięgam, nowego świata bym nie robił, nie. Bym się tak wkurzył. Dobra, zobaczcie, ile już mamy totemów. Już mamy trzy totemy. Zmieniłem sobie, żeby jakby jakiś mobek tu był, to żebym nie zginął. Tylko żeby totem się zużył.
Ale ja tu nikogo na razie nie widzę. Okej, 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 dobra, cofka, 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 zjeść, zjeść, zjeść. Dobra, zmienię sobie tarczę na totem. I po prostu lecę w niego, twarda bania. <laughs> Na hita. Lecimy dalej szukać. Dobra, to już chyba jest ostatni albo przedostatni. Dobra, widzowie, zrobiłem wam cięcie, bo oni byli strasznie skampieni. Dobra, widzowie, idę do swojej starej bazy po moje itemy. Zrobiłem sobie takie worki yy, i będę tam po prostu itemy wkładał do tych worków. Oczywiście wszystko mi się do nich nie zmieści, więc no i niektórych nawet rzeczy się tam nie da włożyć. Zrobiłem sobie bloki, ponieważ będzie łatwiej. Dobra, widzowie, coś tam zbudowałem jakiegoś domku. Teraz zbieram wszystkie itemy z tych skrzynek, co tu zostawiłem. Wy tego nie widzieliście, że zostawiłem, ale zostawiłem tu po prostu te itemy, co miałem. I zobaczcie, jak wygląda na razie nowy domek. Na razie nie ma okien, na razie nic nie ma, spokojnie. Zobaczcie, ile itemów, będę musiał to segregować, to będzie tragedia.
Dobra, robię wam cięcie. Dobra widzowie, zrobiłem sobie dekorację z barrelsów. Pokładałem wszystko w skrzynkach bardzo ładnie. No i po prostu żyć, nie umierać. Spójrzcie sobie, na przykład tu potki są. Jest zarąbiście. Tu są z mobów rzeczy. Tu zobaczcie, jest najdroższa skrzynka. Wow. Zobaczcie sami, co odkryłem z tą siekierą. Jak kucasz, to rozwalasz całe drzewo. I dookoła wszystko, co jest z nim powiązane. To jest game changer. Dobra widzowie, to będzie na tyle w tym filmie. Dziękuję za oglądanie. Zostawcie subskrypcję na moim kanale i lajka. Siema!